Przestałeś już myśleć, że być może to, co oddziela cię od dziesięciu milionów dolarów, nie jest twoją pracą lub twoją inteligencją, ale po prostu myśl? Tak, jedną myślą może być przełom między życiem, które masz dzisiaj, a wolnością finansową, o której zawsze marzyłeś. To nie jest tanio teoria książek na siebie, to coś, co prawdziwi ludzie już zastosowali i zobaczyli szybkie wyniki. Być może od lat wierzysz, że wzbogacenie jej wymaga ekstremalnego wysiłku, nieprzespanych nocy i odrobiny szczęścia. Ale co, jeśli powiem ci, że to przekonanie może blokować przepływ pieniędzy i obfitości w twoim życiu? Co jeśli klucz rzeczywiście zmieni sposób myślenia, aby pozwolić na napływ pieniędzy z większą lekką i pewnością? Dzisiaj pokażę wam, jako zwykłych ludzi, bez dziedzictwa milionera lub potężnych połączeń, objawili imponujące kwoty, po prostu dostosowując szczegóły w sposób myślenia o dobrobycie. Co najlepsze, możesz zacząć stosować go dzisiaj, nie wydając niczego i nie czekając na lata, aby zobaczyć wyniki. Więc już zasubskrybujesz kanał, zostawiasz podobne i aktywujesz dzwonek, ponieważ to, co dowiesz się tutaj, może zmienić swój związek z pieniędzmi na zawsze. W końcu zmiana jednej myśli jest prosta, ale wpływ może być gigantyczny. Czy zauważyłeś, jak niektórzy ludzie mają magnes za pieniądze? Bez względu na kryzys, bez względu na sytuację, zawsze znajdują możliwości i mnożą dobrobyt. Ciekawe jest to, że często nie są najmądrzejszymi, ani te, które najczęściej działają. Sekretem jest to, jak myślą i czują o pieniądzach. Ta wewnętrzna energia tworzy pole zaufania, które przyciąga obfitość w naturalny sposób. Wyobraź sobie, że budzisz się jutro i stwierdzając, że nieoczekiwane przeniesienie wysokiej wartości spadło na twoje konto. Albo ta propozycja milionera, której nawet nie spodziewałeś się, po prostu została zaakceptowana. Zdarzyło się to już zwykłym ludziom, którzy po prostu postanowili zmienić jedną myśl. Rozumieli, że manifestowanie bogactwa nie wymaga wyczerpującego wysiłku, ale wyrównanie sposobu myślenia z pewnością w przepływie pieniędzy. Kiedy uczysz się dopuszczać do płynności pieniędzy, coś się zmienia. Nie chodzi o robienie tego ani goni z rozpaczą, ale otwarcie na obfitość, która już istnieje. Ludzie, którzy to zrozumiały, widzieli miliony przybywają bez strategii rozwiązywania umysłu, po prostu zachowując energię wdzięczności i wolności. To jak zmiana stacji radiowej i nagle dostrój się do prawego kanału.
A najbardziej fascynującą rzeczą jest to, że ta zmiana może się teraz nastąpić. Nie musisz czekać przez lata, ani maraton drogich kursów, aby poczuć efekt. Tylko dostosowanie sposobu myślenia, aby zacząć dostrzegać oznaki dobrobytu pojawiającego się w codziennym życiu. A kiedy pojawiają się te znaki, to tylko kwestia czasu, dopóki liczby na koncie nie przestrzegają tej nowej częstotliwości. Od najmłodszych lat wielu z nas słyszy frazy, takie jak pieniądze nie spadają z nieba lub musimy ciężko pracować, aby mieć coś w życiu. Te przekonania, powtarzane przez lata, kształtują sposób myślenia, który wiąże się z dobrobytem z ekstremalną ofiarą. Problem polega na tym, że myśląc, że tworzymy wagę i trudności z pieniędzmi, blokuje to naturalny przepływ obfitości i przywiązuje nas do cyklu wysiłku bez proporcjonalnej nagrody. Tradycyjny sposób myślenia o bogactwie jest pełen niewidzialnych pułapek. Kiedy uważamy, że możliwe jest zarabianie pieniędzy przy dużej ilości potu, nieświadomie odstraszamy łatwiejsze i lżejsze możliwości. Ponadto uczucia, takie jak strach i niepewność, kończą się infiltrujące, zamieniając pieniądze w coś, co zawsze wydaje się rzadkie. To tak, jakbyśmy próbowali wypełnić bzdury, bez względu na to, jak bardzo go umieściliśmy, to nigdy nie wystarczy. Największym problemem tego ograniczonego poglądu jest to, że tworzy powtórzenie wzorców. Z roku na rok ludzie są nadal w tym samym miejscu, pracują ciężej, ale nie zdając sobie sprawy z znaczących zmian w saldzie banku. Ta stagnacja nie jest brakiem pojemności, ale bezpośrednim odzwierciedleniem energii, którą kontynuujemy dobrobyt. Negatywne myślenie usuwa możliwości, zanim będziemy mogli je rozpoznać. Kiedy rozumiemy, że pieniądze reagują na naszą energię, a nie tylko nasze wysiłki, coś się głęboko zmienia. Ale dopóki utrzymujemy stare przekonania, będziemy nadal przywiązani do systemu, który wartości zużywają więcej niż kreatywność. Właśnie dlatego zmiana sposobu myślenia jest tak pilna. Bez tej transformacji liczebność nadal wygląda jak odległy przywilej, podczas gdy w rzeczywistości jest w każdym. Sofia była jedną z tych osób, które mieszkają na Techtrop, skumulowane długi, późne relacje i ciągłe poczucie wyczerpania. Każdego miesiąca wydawało się to dławikiem, a pieniądze nigdy nie wystarczyły, by oddychać spokój. Jej sposób myślenia odzwierciedlał ten scenariusz, zmartwiony, niespokojny i przywiązany do idei, że dobrobyt był czymś odległym i zbyt trudnym do osiągnięcia. Ale potem Sofia postanowiła spróbować czegoś innego, zmieniła swoje myślenie.
Zamiast się skupić, pozwoliło to na wejście w życie, nawet nie wiedząc dokładnie, jak to się stanie. Zaczęła odczuwać odnowioną pewność siebie, wierząc, że zasłużyła i może wyrażać pieniądze lepiej. Jej energia zmieniła się i wkrótce zaczęła zastanawiać się nad światem materialnym. W krótkim czasie zdarzyło się mało prawdopodobne, nieoczekiwane dziedzictwo wpadło na okrążenie Sofia, całkowicie zmieniając jego scenariusz finansowy. To, co wydawało się niemożliwe, stało się kiedyś wyczuwalną rzeczywistością. I bardziej niż otrzymana wartość, to wewnętrzna transformacja ją uwolniła. Stamtąd Sofia zaczęła żyć w stałym stanie wdzięczności i wolności, umożliwiając naturalne objawy dobrobytu. To nie tylko Sofia próbowała tej tury. Alex, młody przedsiębiorca, również napotkał podobne trudności. Uważał, że musi pracować dwanaście godzin dziennie, aby zapłacić rachunki i zbudować swój biznes. Ale ucząc się, jak zmienić sposób myślenia, postrzegało pieniądze jako swobodnie krążącej energii, a nie coś, co należy walczyć za wszelką cenę. Alex zaczął zezwalać, a nie desperacko. Przestał szukać zewnętrznych odpowiedzi i zaczął polegać bardziej na swojej intuicji i otaczających go możliwościach. W ciągu kilku miesięcy jego dochód podwoił się i wygrał kontrakty, których nigdy nie wyobrażał. Zmiana była tak znacząca, że lęk i strach ustąpiły miejsca cichej pewności siebie i prawdziwym poczuciu wolności. Te dwa przykłady dowodzą, że manifestowanie pieniędzy wykracza daleko poza wysiłek lub szczęście. Chodzi o przekształcenie sposobu myślenia, wyrównanie energii, umożliwienie dobrobytu do naturalnego osiągnięcia. Jeśli Sofia i Alex odnieśli sukces, możesz także po prostu zrobić pierwszy krok do tej wewnętrznej zmiany. Pierwszym błędem, którego wielu ludzi popełnia, jest wierzyć, że musi być godne zasłużyć na bogactwo. Ten sposób myślenia tworzy niewidoczną barierę, która blokuje przepływ pieniędzy, ponieważ wzmacnia ideę, że dobrobyt jest dla niektórych zarezerwowany. Prawda jest taka, że obfitość jest naturalnym prawem, a kiedy pozwalasz sobie to zrozumieć, zaczyna zarabiać na pieniądze bez poczucia winy lub oporu. Innym powszechnym błędem jest próba manifestowania się z powodu braku i strachu. Kiedy nacisk kładziony jest na brak lub niepokój na przyszłość, energia, którą wyrządzisz, jest dokładnie niedoborem. To tak, jakby twój mózg otrzymał sprzeczne przesłanie, chociaż chcesz pieniędzy, wibruje w faul.
Manifestowanie dobrobytu wymaga pewności siebie i spokoju, a nie presji ani rozpaczy. Wreszcie, komplikowanie procesu za pomocą nadmiernych rytuałów lub kroków umysłu jest klasycznym potknięciem. Wiele osób uważa, że potrzebuje magicznych formuł, amuletów lub sekwencji złożonych działań dla pieniędzy. W praktyce generuje to zamieszanie i niepokój, odwracając uwagę od tego, co naprawdę ważne jest, zmienić sposób myślenia i pozwolić energii obfitości w naturalny sposób. Rozpoznanie tych błędów jest ważnym krokiem w dostosowaniu sposobu myślenia. Manifestacja nie musi być zwierzęciem siedmiorodowym, a tym bardziej coś, co wymaga specjalnych poświęceń lub zasługujących na zasługę. Dzieje się tak, gdy ufasz energii pieniędzy, działaj z wdzięcznością, a zwłaszcza pozwalają dobrobytowi być częścią codziennego życia. Zmiana koncentracji chęci na pozwolenie jest jednym z najbardziej przekształcających się kroków w podróży do wyrażenia pieniędzy. Tak długo, jak chcę być obciążona brakującymi, koniecznością i pilnością, pozwalając na to, że jest to akt zaufania i dostawy. Kiedy pozwalasz, robi miejsce na swobodnie płynnie energię dobrobytu, bez oporu lub blokady, jak miękka bryza, która odświeża duszę. Pomyśl o pieniądzach jako o powietrzu, które oddychamy, niewidoczne, prezentowane wszędzie i zawsze dostępne. Nikt nie musi zmusić oddechu, prawda? Podobnie pieniądze są tam, krążące we wszechświecie, mając nadzieję, że otworzysz się, aby je otrzymać. Kiedy zmienisz zdanie na pozwalam, aby przyszło mi pieniądze, synchronizuje twój umysł z tą uniwersalną prawdą. Ta zmiana pomaga również wzmocnić sposób myślenia obfitości, ponieważ kiedy pozwalasz, mówi ufam procesowi i zasługuję na dobrobyt. Jest to stan umysłu, który rozprasza lęki i wątpliwości, zastępując je żywą energią zaufania i wolności. Pozwolenie nie jest pasywnością, jest to potężne działanie świadomej dostawy. Wielkim sekretem jest zatem wydanie nadmiernej kontroli i ścisłych oczekiwań. Zamiast walczyć o złapanie każdego grosza, uczysz się tańczyć z energią pieniędzy w zgodzie z naturalnym przepływem życia. I uwierz mi, kiedy to strojenie, manifest miliony nie jest już odległym snem i staje się codziennym doświadczeniem. Wizualizacja bogactwa jako stanu naturalnego jest jednym z najpotężniejszych narzędzi do manifestowania obfitości. Zamiast wyobrażać sobie luksusowe imprezy lub drogie samochody, zastanów się, jakby to było czuć się bogatym w codzienne życie, spokoju i pokoju w swoim sercu. To poczucie normalności tworzy odpowiednią energię do łatwego przyciągania pieniędzy.
Podczas oglądania ważne jest, aby zachować spokój i unikać przesadnej euforii lub niepokoju w wyniku. Chodzi o to, aby płynnie połączyć się z energią dobrobytu, jakby to było coś, co już masz i po prostu żyje naturalnie. Takie podejście pozwala uniknąć presji i utrzymuje sposób myślenia dostosowany do obfitości, nie brakuje. Uwzględnij swoje poglądy, hojność i prawdziwą chęć pomagania innym. Dobrobyt, który objawia się w zrównoważonym życiu, dotyczy nie tylko własnej korzyści, ale także pozytywnego wpływu na innych ludzi. Ta energia wymiany i wkładu zwiększa siłę pola energetycznego, ułatwiając ciągły przepływ pieniędzy. Ćwicz tę wizualizację codzienną, nawet przez kilka minut i pamiętaj, jak twoja energia zaczyna się zmieniać. Stopniowo ta nowa częstotliwość będzie zastanawiała się nad twoim zachowaniem i możliwościami, które pojawiają się, czyniąc dobrobyt nieodległym celem i staje się częścią twojego stylu życia. Rozpocznij dzień, poświęcając pięć minut na bogactwo, nawet jeśli nie masz jeszcze dużych kwot w banku. Może się to wydawać proste, ale ten nawyk aktywuje energię obfitości i przygotowuje umysł do otrzymania tego, na co zasługuje. Spróbuj zamknąć oczy, weź głęboki oddech i wizualizuj pieniądze, które łatwo przychodzą, jednocześnie dziękujemy za tę rzeczywistość. Wydając pieniądze, zmień automatyczne myślenie o straty, aby zyskać. Zamiast myśleć, staje się biedniejszy. Powtórz sobie, że z każdym wyjściem grosza coś większego powraca do ciebie. Ta subtelna zmiana sposobu myślenia pomaga przełamać cykl niedoboru i wzmacnia zaufanie do naturalnego przepływu dobrobytu. W nocy zarezerwuj chwilę, aby zamknąć dzień wdzięczny za to, co już masz, czy to konto, nieoczekiwany prezent, czy nawet prosta okazja, aby spróbować ponownie. Wdzięczność jest potężnym magnesem dla pieniędzy, ponieważ zmienia swoją energię na stan zaufania i obfitości, co czyni pola wibracyjnym bardziej atrakcyjnym dla dobrobytu. Również zachowaj dziennik finansowy, w którym zapisujesz małe osiągnięcia, oznaki obfitości i spostrzeżenia, które pojawiają się w drodze. Stwarza to pozytywny zapis, który wzmacnia pomyślny sposób myślenia, pomaga rozpoznać wzorce wzrostu i utrzymuje dostosowanie się do energii sukcesu i wolności finansowej. Pojawią się wątpliwości, a to jest naturalne. Ważne jest, aby nie oceniać, ponieważ boisz się lub niepewność pieniędzy. Kiedy pojawia się wątpliwości, wita go i pamiętaj, że jesteś w trakcie zmiany sposobu myślenia. Akceptacja tych emocji jest częścią podróży i pomaga utrzymać energię zaufania firmy, nawet w trudnych czasach. Kolejnym wyzwaniem jest radzenie sobie z negatywnymi ludźmi, którzy podważają swoją energię.
Unikanie dyskusji na temat pieniędzy lub nieproduktywnej krytyki pomaga zachować pozytywną atmosferę. Pamiętaj, nie musisz przekonywać nikogo o swojej nowej myśli, po prostu pozostań wierny wewnętrznemu zobowiązaniu, aby umożliwić dobrobyt. Stwarza to niewidzialną tarczę przed wpływami zewnętrznymi. Uważaj na pułapkę dowodów, tendencja do skupienia się tylko na tym, co obecne pokazują i zapomnij o mocy tworzonej przyszłości. Często pieniądze jeszcze nie nadeszły, ale to nie znaczy, że nie nadejdą. Mentalność obfitości wymaga spojrzenia poza obecne okoliczności i zaufanie przepływowi aktywowanemu przez jego energię. A strach przed sukcesem? Może to wydawać się dziwne, ale jest prawdziwe i bardzo powszechne. Sukces przynosi zmiany, obowiązki, a nawet opłaty. Aby przezwyciężyć tę blokadę, wizualizuj się, żyjąc tą nową rzeczywistością z wolnością i radością, wzmacniając, że zasługujesz na tę transformację. W ten sposób strach traci siłę i pewność siebie rośnie coraz bardziej. Jednym z pierwszych znaków jest poczucie pokoju w odniesieniu do pieniędzy. Zaczynasz odczuwać, że zmartwienie ustępuje miejsca cichej pewności siebie, jakbyś wiedział, że wszystko zmierza w poszukiwaniu dobrobytu. Ten wewnętrzny spokój jest dowodem na to, że twoja energia jest dostosowana do obfitości. Ponadto zaczynają się pojawiać niewielkie zbieg okoliczności finansowych, nieoczekiwana zmiana, niespodzianka lub okazja, która wychodzi znikąd. Te wypadki są faktycznie przejawami wszechświata reagującego na ich nową mentalność i energię wibracyjną. Pamiętaj o tych znakach, które potwierdzają, że przepływ się otwiera. Zauważysz również poprawę leczenia, które otrzymujesz od osób, zarówno w pracy, związkach czy negocjacjach. Zaufasz, że emanujesz, zmienia sposób, w jaki inni cię widzą, tworząc pozytywny cykl, który dodatkowo wzmacnia poczucie wolności i dobrobytu. Wreszcie pojawia się cicha pewność siebie, że pieniądze już nadchodzą, mimo że nie dotarły jeszcze na konto. Ten stan pewności jest potężnym silnikiem do utrzymania pozytywnego sposobu myślenia i wysokiej energii, konsolidując sposób łatwego objawiania milionów. Czas świadomie zdecydować się zaufać przepływowi pieniędzy, wiedząc, że obfitość jest dostępna w dowolnym momencie. To wewnętrzne zobowiązanie jest punktem wyjścia do przekształcenia życia finansowego i otwarcia drzwi, aby miliony Reyes przychodzą spokojem, radością i łatwością. Aby wzmocnić tę decyzję, codziennie pisz i potwierdzaj wyrok. Pozwalam dziesięciu milionów lub więcej wchodzić w moje życie spokojem, radością i łatwością.
Powtórz z przekonaniem, czując każde słowo jako prawdę, która jest już częścią twojej istoty. Ten nawyk przeprogramuje swój sposób myślenia i utrzymuje energię dostosowaną do dobrobytu. Zawsze pamiętaj, że urodziłeś się w obfitości, a nie walczyć z brakiem. Kiedy akceptujesz tę rzeczywistość, wszystko się zmienia, twoja energia, wybory i sposób, w jaki pieniądze krąży w twoim życiu. Ta wewnętrzna wolność pozwala manifestować niezwykłe wyniki bez niepotrzebnego wysiłku. Koncentruj się i pewność siebie, nawet w obliczu wyzwań. Podróż może mieć wzloty i upadki, ale sposób myślenia o obfitości, którą zbudowałeś, jest twój potężny sojusznik. Pozwól sobie przeżyć tę całkowitą transformację, wiedząc, że najlepsze jest jeszcze nadejść. Teraz, gdy znasz moc zmiany jednej myśli, aby przejawiać miliony, pytanie brzmi, co zamierzasz zrobić z tymi informacjami? Czy pozwoli to na dominowanie w wątpliwości lub strachu, czy zobowiązuje się do kultywowania obfitego sposobu myślenia każdego dnia? Wybór jest w twoich rękach i może na zawsze zmienić twoje życie finansowe. Zastanów się, jakie nawyki możesz dziś przyjąć, aby wzmocnić twoje zaufanie i pozwolić na naturalne płynie pieniędzy? Jak wyglądałoby twoje życie, gdyby dobrobyt był zasadą, a nie wyjątkiem? Te pytania są zaproszeniami, abyś mógł obudzić się na wolność finansową, która jest już w twoim zasięgu. Pamiętaj, że manifestacja nie jest magiczna, ale prawdziwy proces wyrównania psychicznego i energetycznego. Pieniądze reagują na energię, którą tworzysz, a kiedy kultywujesz wdzięczność, pewność siebie i otwartość, tworzysz mocną drogę do obfitości. Zasługujesz na przeżycie tej rzeczywistości. Jeśli podobała Ci się ta treść, zasubskrybuj kanał, zostaw swoje podobne, umożliwić powiadomienia, aby nie stracić żadnych wskazówek dotyczących dobrobytu i manifestacji. Twoja podróż na dziesięć milionów zaczyna się teraz, a ja będę tutaj, aby towarzyszyć Ci na każdym kroku.